Cześć, witajcie na kanale Promocje Czas. Dzisiaj zabieram Was do Biedronki, gdzie czekają na Was wyjątkowe promocje, które naprawdę odmieniają codzienne zakupy. W tym filmie przedstawię Wam najatrakcyjniejsze oferty oraz podzielę się praktycznymi wskazówkami, jak mądrze korzystać z tych okazji. Zostańcie ze mną do końca, bo przygotowałem dla Was kilka niespodzianek, które na pewno Was zaskoczą. Jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami, gorąco proszę, kliknijcie subskrybuj i włączcie powiadomienia, ponieważ Wasze wsparcie to dla mnie ogromna motywacja do tworzenia kolejnych materiałów. Razem tworzymy jedną wielką rodzinę promocji. Dziękuję, że byliście ze mną podczas dzisiejszego filmu o promocjach w Biedronce. Mam nadzieję, że prezentowane oferty zainspirowały Was do mądrych zakupów i że znalazłeś coś dla siebie. Jeśli film przypadł Ci do gustu, proszę, zostaw łapkę w górę i podziel się swoimi opiniami w komentarzach. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał Promocje Czas i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić najnowszych promocji. Twoje wsparcie naprawdę motywuje mnie do dalszej pracy. Razem jesteśmy jedną wielką rodziną. Do zobaczenia w kolejnym filmie i udanych zakupów.